Dzień dobry. Dzień dobry, witam Cię w moim świecie, w moim królestwie. Nazywam siebie od jakiegoś czasu menadżerką domu. Jestem głową tego królestwa i czuję się tu wręcz fenomenalnie. Lubię tworzyć, lubię wyszukiwać, lubię się uczyć. Przede wszystkim lubię się uczyć i rozwijać. Dlatego oprócz przepisów, które były dotychczas na moim kanale, chodzi mi o przepisy kulinarne, poszłam o krok dalej i zachłysnęłam się, zafascynowałam się tym, że wszystko można wykorzystać w domu, naprawdę można wszystko wykorzystać. Natura nam daje tyle zasobów, że to jest naprawdę nie do połknięcia, nie do przetworzenia. Z niczego możemy zrobić wszystko i to działa, i to jest dobre. Zawsze lubiałam testować i uczyć się i szukać. No i właśnie nie poszłam aż tak daleko, bo zostałam dalej w tym miejscu, gdzie tworzę. A tworzę kosmetyki. Tworzę kosmetyki, zawsze fascynowałam się, oprócz właśnie gotowania, fascynowałam się pielęgnacją. Dla mnie pielęgnacja twarzy była zawsze numer jeden. Zawsze tak było. Może nie zawsze, bo ja jako nastolatka aż do tego tak nie podchodziłam, ale o tym już był filmik, o tym kiedyś dyskutowałam, ale na tą chwilę zawsze była dla mnie bardzo ważna pielęgnacja twarzy, ciała, ogólna kosmetyka, to, że trzeba się balsamować, etapy czyszczenia, oczyszczania, peelingowania i tak dalej, i tak dalej. Przyznaję się bez bicia, że do pewnych kwestii musiałam dorosnąć i nauczyć się na samej sobie tego, że na przykład zawsze mówiłam, że kosmetyki naturalne nie są dla mnie. Oczywiście, dlatego, że kosmetyki ze sklepu, które nazywają się mianem naturalnym, zawsze były dla mnie, zapychały, powodowały jakieś uczulenia, powodowały u mnie jakieś zaczerwienienia, powodowały u mnie jakieś zmiany skórne, wypryski i tak dalej, i tak dalej. Można by tu wymieniać. Wiadomo, że jak dla mnie coś będzie dobre, dla Ciebie niekoniecznie i na odwrót, więc tutaj ja myślałam, że kurczę, no może ja źle coś dobieram. Wiecie, to różne myśli, ale coraz mniej i coraz mniej sięgałam po kosmetyki naturalne, pochodzenia naturalnego ze sklepu. I teraz już wiem dlaczego. Dlatego, że takie kosmetyki są z nazwy naturalne albo chociaż z jednego składnika, a reszta to są same dodatki. To tak samo jak na przykład niestety, ja nie chodzi o firmę, niestety, ale to.
To jest jedyny produkt, może nie jedyny, a jeden z nielicznych produktów, gdzie ja wiem, że tutaj tych E jest cała lista, ale z tego nie zrezygnuję, bo to uwielbiam. Ale jeżeli chodzi o kosmetyki, pouczyłam się, popróbowałam, dalej się uczę, dalej próbuję i chciałabym tą wiedzę przekazać Wam. Już były zapytania o to, jak ja robię, że mam taką piękną cerę. Były zapytania o to, jak robię, że wow, że tak mi włosy rosną, że coś z nimi się dzieje takiego i takiego. I różne tego typu rzeczy. Pytacie mnie również o to, co macie zrobić dla swojej cery lub dla swoich włosów. Ja wszystkiego nie wiem. Ja mogę tylko powiedzieć na swoich spostrzeżeniach. <clears throat> Ja mogę powiedzieć coś do Was na temat na przykład mojej skóry, mojej cery, mojej skóry całej, moich włosów, mojego zapotrzebowania. To też dużo jest, zależy od tego, jak się odżywiamy i tak dalej, i tak dalej, ale dzisiaj o kosmetykach. O kosmetykach, bo dużo już Wam przekazałam. To jest darmowa wiedza, łykajcie, próbujcie. Nie to, że zdrowo, to bardzo tanio, bardzo zdrowo i bardzo dobrze. Dobra. Macerat. Macerat na zimno, czyli powiedzmy tutaj mam taki macerat, on już, patrzcie, jaki cudowny. Jest to macerat z mniszka lekarskiego i jest zalewany jest oliwą z oliwek. Za chwilę również zrobię taki macerat, już Wam pokazuję. Za chwilę zrobię również taki macerat z kwiatu. Ten akurat pachnie kwiat głogu. Tak. Z kwiatu głogu i z kwiatu jarzębiny. Już nie lubię tego zapachu kwiatu jarzębiny. Korzystajcie z tego, że Matka Natura daje nam teraz akurat kwiaty. Już mlecza. Mniszka lekarskiego już nie znajdziecie, już przekwit już nie ma, ale ja napisałam mlecz, ale tu chodzi o, widzicie? Kwiaty zamrożone po to, żeby zrobić właśnie macerat albo tonik. Tutaj mam tonik już gotowy, który tylko sobie rozmrażam i wkładam później do buteleczki i mam gotowy. Dodaję glicerynę. Koniec. Bardzo prosto. Także dwa, jak już macie maceratę, to już możecie bardzo wiele zrobić.
Co jeszcze mogę Wam powiedzieć? Mogę Wam powiedzieć odnośnie, już widzieliście materiał, wcierka do włosów, jest tego multum, jest tego bardzo dużo, bardzo dużo się ukaże na moim kanale, oglądajcie, subskrybujcie, ale przede wszystkim róbcie, róbcie i korzystajcie z tego, że na przykład taki macerat kosztuje tyle, co za olej, a ma przeogrom właściwości każdy inny. Ja zalewam oliwą z oliwek z tego względu, że oliwa z oliwek jest idealna dla mojej cery, dla cery suchej. Słonecznikowy jest dla innej, jakiś tam jest dla innej. Ja rozmawiam tylko na temat sucha, wrażliwa, problematyczna skóra. Dziwne, bo to można by powiedzieć, że mieszana. No można by tak to określić, ale jednak jest sucha, wrażliwa. Dobra, także jak macie to, to już macie wszystko. Co jeszcze chciałabym najwięcej Wam powiedzieć, bo późniejsze filmiki będą dokładnie, wiecie, ja nagrywam krótkie filmiki, wrzucam Wam tutaj, także pamiętajcie o tym, żeby subskrybować i naciskać też dzwoneczek, to dostaniecie każde jedno powiadomienie, że publikacja z moim filmikiem nastąpiła i możecie się nauczyć fajnych rzeczy. Tak jak mówię, dzisiaj będzie tonik. Toniki tak samo się robi praktycznie, dodaje się innych składników, tak samo się robi kremy, dodaje się trochę innych składników, ale wszystkie bazy praktycznie to samo. Tonik zalewamy wrzątkiem, suszony lub świeży kwiat, w tym przypadku świeży kwiat będzie. Zalewamy, studzimy, mieszamy, odcedzamy, dodajemy glicerynę. Koniec, mamy tonik. Tutaj już, jeżeli chodzi o wcierki, to troszkę wyższa szkoła jazdy. Jeżeli chodzi o kremy, tu mam krem, już Wam pokazuję, tu mam krem z mniszka. Przepraszam, że wącham takie moje. Wam nie mogę, zobaczcie, ile tylko zostało. Oczywiście dzielę się zawsze z bliskimi. <clears throat> Tutaj przechowuję tak, bo nie mam, o, folia. Folia, tam budzik dzwoni, przepraszam. Tutaj jest jeszcze, jak widzicie, tak samo do przechowywania, to wtedy słoiczek, nie plastik. W plastiku trzymam tylko jak i przede wszystkim kosmetyki naturalne trzymamy zawsze, ale to zawsze w lodówce. No chyba że jest to taki krem, który jest gęsty na, już Wam pokażę, może tego aż tak nie będzie widać. No nie będzie, bo światło jest jakie jest. Jeszcze zasłoniłam, żeby się tutaj światło za bardzo nie odbijało. Bardzo dobry, bardzo dobry, bardzo dobry.
Także już wiecie, że można wszystko zrobić, zamrozić. Są jeszcze inne kremy, są jeszcze tysiące, miliony rzeczy, ale chciałam Wam powiedzieć właśnie, że robimy macerat z oliwek, zalewamy, już mamy, robimy toniki. Później będą różne, najróżniejsze toniki, najróżniejsze kremy, najróżniejsze balsamy, najróżniejsze mydła, najróżniejsze peelingi i tak dalej, i tak dalej. Ale pytaliście mnie, jak ja to robię. Jest tu krem, który również już widzieliście. To już jest krem taki. Mam nadzieję, że nie będzie Wam się odbijało światło. Zapaliłam jednak. To już jest krem taki bardziej taki galaretkowaty. Również widzieliście już na ten temat. Ja wezmę na drugi, bo na tym mam ten krem. Zobaczcie, tu dłoń, tak? Mam, smaruję. I to już jest krem na noc. Taki bardzo, bardzo naturalny. Przepraszam, zegarki. Bardzo naturalny w sensie, który trzeba szybko wykorzystać. I on jak zastygnie, to robi nam się taka maska. To jest bardziej można używać jako maska na noc. O, bardziej niż krem, maska na noc. On przepięknie, przepięknie pachnie imbirem. Przepięknie pachnie imbirem. I jest uczucie bardzo duże ściągnięcia skóry, dlatego ja pod oczy daję ten krem z mniszka na tą chwilę, bo to się będzie zmieniało. Jeszcze zaraz powiem, dlaczego to się będzie ciągle zmieniało. Dlatego, że nasza skóra, nasza cera potrzebuje również różnych bodźców, więc dlatego się zmienia. Toniki, kremy i tak dalej, bo skóra się przyzwyczaja, ona się przyzwyczaja, tak jak na przykład robicie jakąś dietę i wasz brzuch się do tego przyzwyczaja i później coś nie działa. Wracając do tego, rano trzeba to zmyć, na pewno trzeba rano zmyć i położyć kolejną pielęgnację, ale zmyć wodą, nie żadnymi tam tonikami, nawet tymi naturalnymi, nie, woda. O, przepięknie. Dobra, co jeszcze chciałam Wam powiedzieć, co mogłoby Was zainteresować, to to, że przede wszystkim zawsze wszystko możemy wykorzystać. To, co mamy w domu, to, co mamy w ogrodzie, to, co mamy w lasach, to, co mamy na polach, na łąkach, to, co mamy w kuchni, to, co mamy w kuchni.
Ze wszystkiego można zrobić pyszne dania, ale również fantastyczne kosmetyki. Pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał. Ja dzisiaj będę robiła właśnie tonik. Prawdopodobnie, nieprawdopodobnie, na pewno Wam wrzucę jakieś właśnie shortsy na dole, obejrzyjcie sobie je, zapiszcie, udostępniajcie. Przede wszystkim róbcie, bo zdrowo, tanio i naprawdę fantastycznie. Dziękuję za uwagę, zostawcie komentarze, zostawcie komentarze, niech ten kanał się rozwija, korzystajcie, na zdrowie. Marzena Scotland.